Cześć, witajcie, z tej strony Kozak i dziś gramy sobie w Brawl Stars, czyli otwieramy se, kupujemy karnet. To pierwsze trzeba sobie ten gemę kupić, odebrać. Odbieramy gemy i pieniądze. Albo później pieniądze. Ale szczęście. Tak. Złoty jest. Bardzo dobrze. I pierwsze odbieramy Bale. Ominąłem. Jest.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bale. Dobra, to jest taki złodziej. Jeszcze Coletta. I dzisiaj do 40 sobie otworzymy i na następny odcinek obstawiajcie, co wypadnie nam. Jest do Rufusa i... Nie! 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 Dzięki Boże. Dwie rzeczy. Siódemka. Brat właśnie otwierał przed chwilą ten. I piątka mu wypada cały czas. To nie wiem. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, bo odcinki będą teraz codziennie. O, do Surge'a, do Colette i do Pam. Bardzo fajnie. Na razie sobie tych nie odbieramy pieniędzy. O, bardzo fajnie. Teraz sobie otworzymy do 35, później może drugi odcinek będzie, a jeszcze chyba nie.
Otworzymy sobie całe. Squeak. Trzy postacie już dzisiaj wydropiliśmy. Bardzo fajnie. I jakbyście zobaczyli moją reakcję, to nie wiem, co by się stało. Byście się popłakali normalnie. Jakie ja mam szczęście do tych skrzynek. Wolniej, wolniej będę otwierał. Piątka. I może wypadnie coś. Wolniej. 3. 4. Na samym dole będzie tu.
Ah, suck it up, Buttercup.
Dobra. Ja nie wiem nawet, do kogo punkty dawać. Bo już 4, 3 nowe postacie. 3? Tak. Do Pami, do Bibi. Do Rico, do Pana P i do Gadget, do Poco. Bardzo fajnie. Punkty damy se do Bale. Teraz może do Lu. Albo do Squeaka, nie wiem. Dobra, może będzie Bale nawet. Dobra, jeszcze coś wypadnie? Trzymajcie kciuki, że tak, bo ja bardzo trzymam i otwieram nawet. Może jeszcze jakaś legenda dzisiaj wypadnie. Jakby legenda jeszcze wypadła dziś. O, odznaka do Bale. Szóstka teraz. Piątka znaczy. No, będzie do tego. Bale.
O, bardzo fajne. Później sobie polepszamy te postacie. Oczywiście na wszystkie moce. O, do Squeaka teraz. Bardzo fajnie. Do Nani. Co to był za gadżet? I proszę, szóstka. Ajajaj. Ale już coraz bliżej szóstki jest. Może ósemka wypadnie zaraz. Do Tika. Dobrze. Do... Dobra, może być. Czekaj, trzeba teraz może ulepszymy Bale. Była chyba. Był.
Time to turn and burn.
Tu.
First we shoot, and then we loot. Oh, that's gonna leave a mark.
Która? Szósta. Jeszcze trochę punktów brakuje, będzie może gadżet. Zaraz niedługo trafimy. Do odznaka. Dobra, przykupiłem. Punkty, podwajacz punktów się bardzo przyda. Szósta. Ty, fajne. Rzeczy dzisiaj losuje nam. No rest. No i otwieramy. Jej. Ale bardzo są fajne. Dzisiaj jest fajny opening. O, do Squeaka. O, do Karla. Fajny ten latający motek. Coś takiego. Gadżet. Może jeszcze jakaś postać wypadnie dziś. Do Colette. Bo już można było ten dać.
Ah, suck it up, Buttercup.
Tam będzie 500 później punktów. Gdzieś i później, na późniejszym odcinku oczywiście. Jeszcze trochę jest. Megabox i szóstka. Ajajaj. Może na następnym Big Boxie zakręcę się.
Dobra. Już zakręciłem się, otwieram. Fajny gadżet. I tu postać jakby taka <laughs> wypadła. Aj. Chcę bardzo mieć nową postać, żeby trafiła mi się nowa postać. Będę uwielbiał tą grę. Jeszcze jakby wypada jedna postać przynajmniej, to będzie fajnie. Ale nie będę już na tą grę narzekał. Do Squeaka. Do Squeaka dajemy. Albo do Bale. Czwartek, czy tam w środę trafiłem oczywiście Byrona.
Turning up the heat. You can run, but you can't hide.
Trafiłem. Jakimś cudem. Jeszcze tu jest z Alei Pucharków jest tam ten Mega Box. I za darmo w sklepie jest Big Box. To będzie trzeba otworzyć jeszcze. Może zaraz będzie szóstka? Na Mega Boxie zakręcimy się. Raz, dwa, trzy. Szóstka. Please, postać. O, dobra. Dobrze, bardzo dobrze. Tu już nie ma. Tu jest w Alei Pucharków teraz. Otworzyć trzeba. Też się zakręcimy. Raz, dwa, trzy. Aj. Ja już dzisiaj podwajaczu żetonów dostałem. Tu jest Big Box i mała skrzynka. I Big Box. Dobra. Z openingu. Jeszcze te dwa oferty. Może teraz. Szóstka. Już tego nie będziemy kupować. Fajne przedmioty. Jeszcze tam pieniądze sobie odbierzemy.
No, podobało wam się. Zagramy Bale. Mamy 7000 hajsu. Dobra. Zobaczymy na rzeczy. Dobra. I zagramy se tak. Rufus. Zobaczymy ten HP. Stop power. To gramy. Squeaka sobie ulepszymy. Z openingu jestem bardzo szczęśliwy. Gdzie jest ten Lou? Czekaj, zapytam się Adasia, czy gra ze mną. Bo przecież niedawno dropnął z Rufusa. Adaś? Ja zaraz przyjdę. Dobra, przyszedł do mnie Adaś. Cześć. Dobra, gramy razem. I ja tak, pierwsze zagramy chcę Squeak. Albo nie.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bale.
Glad you like my Oh, come on, let me show you how it's done.
Już mam moc od razu, oczywiście. Ile mi tam brakuje mocy? Jakbyśmy mieli nagrody. I to by się za bardzo nie opłacało. To se damy i tyle. A to damy sobie do Squeaka jedno i drugie do Lul. Prawda? Let's go. Rozwalamy wszystkich. A może ja bym cię zaprosił lepiej, bo mamy wotów.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Byśmy mieli.
Where there's a will, there's a will. Oh, did you burn yourself?
Czekaj, bo ja ginę, Adaś.
Dobrze.
Oh, so you think you're tough, huh?
Dobra, nie, nie, nie bij się tu. Uciekaj, uciekaj.
Stop whining. Bang. Yeah, this ain't no glove of love.
Bardzo fajnie nam idzie. I dobrze, nice. Pijamy.
Nothing beats a well-welding welder's wit.
Ja sobie trochę ściszę może ten telefon. 1800 punktów. Patrz, ile punktów. Podwaja 3 żetonów.
Is ready to sizzle.
Teraz tu sobie dwa następne sobie bierzemy. I legenda. Śmiałbym się. Na drugim później może ja se po odcinku będę ulepszał wszystkie postacie. Będę ulepszał se wszystkie postacie pewnie od najmniejszej rangi do od najniższej mocy do najwyższej rangi będę sobie ulepszał. Dobry pomysł, bo mam po gdzieś kogoś. Poczekam. Kurde, sorry, że ja wziąłem ten parę cuba. W razie czego mam ten stop ult. <laughs> Squeaky ten.
A jakie tu mamy misje? O, patrz, i 2000 będę miał tych. O Boże, ile ja misji. Trzeba będzie je... I teraz Luxę zagramy. 1500 można mieć? W dzień może... Jutro na przykład nagram odcinek pewnie gdzieś. Laga dostałem. Laga mam. Przepraszam, że mam lagi. Sorki. Jeszcze raz zagrajmy. Przepraszam, że miałem takie lag. Ale ten... Chodzi pewnie z 30 komputerów. Ale z tego openingu jestem dzisiaj bardzo szczęśliwy. Nie, Adaś, uciekaj, uciekaj, uciekaj. McDonald, uciekaj. Wpadliśmy w kompocik normalnie. Skurczybyk. Dobra, może wygrasz to. Ale było bardzo dobrze na początek. Mogę wam pokazać, ile mam postaci. 43. Samych legend mi brakuje.
Oh, that's gonna leave a mark.
Kim grać?
I've got you in my sights. Fizzle is ready to sizzle.
Albo mogę Squeak grać w sumie. Można tam.
First we shoot, and then we loot.
Dobra, szybciutko poszło.
Just kidding.
Zabita dość team. Po tej meczyku skończę odcinek i może będzie później jeszcze jeden odcinek. Jak otwieram resztę zostałych tych skrzynek. Ok? Może jeszcze coś wypadnie. Może legenda jakaś. Dobra, idę do siebie. No i zginąłem. Dobra, będzie. Dzięki za oglądanie. Może będzie jeszcze drugi odcinek dziś wieczorem. Do zobaczenia. Cześć.